Dzień dobry, znajdujemy się w siedzibie Stowarzyszenia Zielony Mir, kanał Ekologia Realna. Ja nazywam się Artur Robaczewski. Jeżeli materiał się spodoba, proszę o łapkę w górę, proszę o komentarze. Zachęcam też do wspierania naszego kanału, jak i stowarzyszenia. Wszystko jak do tej pory opiera się na środkach prywatnych, a my chcemy przedstawiać kwestię ekologii takiej, jaka ona jest, nie kierowanej jakimiś względami politycznymi. Chcemy kręcić filmy o różnego rodzaju rzeczach, które są świadectwem degradacji naszego środowiska. Miasto Stargard, nasza siedziba, nie jest, jak możemy zauważyć, zieloną wyspą. Tereny zielone, jakie znajdują się wokół Starego Miasta oraz tutaj ta część, jest to obszar, który tak został skonfigurowany jeszcze przed wojną. Nasze osiedla, no to są pustynie. Kolejne osiedla budowane w okresie komunizmu i później były budowane w taki sposób, że karczowano zieleń do zera i stawiano beton. Tak to wygląda. Jedynym miejscem takim innym to jest osiedle Lotnisko. I tu właśnie dzisiaj się udamy. A dokładnie do tego obszaru leśnego. Nagraj. Znajdujemy się na terenie lasku przylegającego do ulicy Skarżyńskiego, osiedla Lotnisko. Teren ten należy do Stargardzkiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Nie wiemy dlaczego akurat budownictwo społeczne miałoby się w lesie odbywać. Jak widzimy, są tu pozostałości również po Armii Radzieckiej, transzeje, bunkry.
które zostały zabezpieczone w taki trochę brutalny sposób, po prostu zasypane spychaczem. No tu mamy zwałowiska drzew, które się przewracają i nie ma tu jakiejś kontroli, nie ma tu jakiejś dbałości o ten teren, aby te wiatrołomy usunąć. Jak widzimy, są tutaj też znaki podpalenia, duże drzewo bukowe zostało podpalone. To nie jedyny taki przypadek. Ale sam lasek jest schronieniem dla wielu gatunków zwierząt. Sarny podchodzą tu niemal pod osiedle. Są tutaj też dziki, borsuki. Udało się zauważyć również wiewiórkę. No, ptaki są przeróżne, również gatunki chronione. To, na co chcę zwrócić uwagę, to to, że tak dzieje się od kilku lat. Znaczy, wybudowanie Brimstone'a sprawiło, że ten korytarz, którym wiatr z kierunku Miedwia docierał do lasu, w tej chwili przechodzi mniejszym korytarzem, to jest takie moje przypuszczenie. No i dużo łatwiej te drzewa upadają. Poza tym no, zimy są łagodne, nie jest ten grunt zmarznięty wtedy, kiedy te silne wiatry wieją. Jest jeszcze dodatkowa rzecz, że na bunkrze drzewa rosną coraz większe, no i pod spodem trafiają na beton, także też jest to przyczyną upadania niektórych drzew. Tutaj znajdujemy się przy zbiorniku, który jest tutaj od wielu, wielu lat. Był nazywany też basenem komendanta, ponieważ jest przy willi, która należała kiedyś do komendanta lotniska. On tutaj miał napełniony ten zbiornik i pływał każdego ranka. No ale obecnie to jest bajoro niemal wyschnięte. Tutaj w tym zbiorniku żyły traszki. Traszka jest gatunkiem chronionym. No nie wiem, czy ktoś z Państwa spotyka traszki, żyją one w czystych wodach. Ale tutaj jeszcze 10 lat temu żyły traszki, teraz nie ma nic, jak widać. Są wrzucane tutaj śmieci. Taka typowa działalność człowieka.
No i kolejne drzewa. Mamy tutaj świerki, które są zaatakowane przez kornika. Co dzieje się przez te zmiany klimatyczne? Kornik dużo dłużej jest aktywny, rozmnaża się dwu-, trzykrotnie, także świerki tutaj w tej okolicy niemal wszystkie są zniszczone. On przenosi się również na dęby, na buki. To samo dzieje się w innych częściach Polski i należałoby tu wyciągnąć jakieś wnioski o kolejne podpalenie, to takie zabawy jakieś ludzi. Należałoby wyciągnąć wnioski z tego, co się dzieje i usuwać te drzewa zarażone kornikiem jak najszybciej. Tu mamy dąb, który jeszcze 3 lata temu był całkowicie zdrowy. Jak widać, kornik powoduje to, że kora odchodzi od pnia, no co sprawia, że drzewo wysycha. Tu są wyraźne ślady po korniku. Te drzewa powinny być stąd usunięte, wywiezione, aby kornik nie mógł przenosić się na inne drzewa, a w momencie, kiedy zostanie zauważone gdzieś zarażenie drzewa jeszcze zdrowego, to to drzewo też powinno być usunięte i wywiezione. Są teraz takie tendencje, że drzewo powinno upaść, powinno gnić naturalnie, ale nie jest to mądre podejście. My musimy ingerować w przyrodę, musimy jej pomagać, ponieważ wszystko się zmienia. Zmienia się klimat, nie ma zim długich, w których wymarzało część szkodników. Tu kolejne drzewo. Jak widać, jeszcze ma korę, ale już jest zaatakowane. Powinno być stąd usunięte. No mamy wczesną wiosnę, jak słychać, ptaki mają w tej chwili okres godowy, niektóre gatunki.
Na pewno nie zasiedlają one suchych drzew, także one mogą być usunięte w ciągu roku bez żadnego problemu. Jak widać, to jest kilkanaście świerków, które należałoby usunąć, wywieźć stąd, przeznaczyć gdzieś do spalenia. W ogóle nurtuje mnie pytanie, dlaczego ktoś zaplanował, że tutaj będzie zarządzać STBS, który praktycznie nie zarządza, nie robi tutaj nic. Miasto nie jest zainteresowane tym terenem, a to nie jest to absolutnie teren pod budownictwo. Jest tu może mały kawałek ziemi, który nadawałby się na postawienie dwóch, trzech bloków, a pozostała część są to tereny albo takie, gdzie ziemia osuwa się ze zbocza, co widać po drzewach, które przechylają się. Nie jest to grunt stabilny, albo tak jak teraz się zbliżamy tutaj, tereny podmokłe, które kiedyś były pozostałością po wybranej glinie do cegielni. Później zarosły torfem, były jeszcze, powiedzmy 40 lat temu to były tutaj takie mokradła, widoczne były rozlewiska i tutaj my idziemy teraz taką groblą, która została usypana po to, żeby można było tędy przejść. Jesteśmy cały czas na terenie byłego lotniska. Tutaj ten teren zajmowała Armia Radziecka. Jak wiemy, tereny leśne na obszarze lotniska są dość pokaźne i będziemy tam docierali i pokazywali, jak w tej chwili to wygląda. Uważam, że powinno być stanowisko leśniczego miejskiego i te części trzeba w jakiś sposób nadzorować, trzeba nimi się opiekować. Są to lasy miejskie i są na to określone przepisy. Przede wszystkim nie można dopuścić do tego, żeby ktoś planował wycięcie tych terenów. Pozwalają one spokojnie tutaj przemieszczać się dzikim zwierzętom, przebywać w tym obszarze, ukrywać się tutaj przed ludźmi, bo ludzie zabierają wszystko to, co tylko mogą. Zabierają zwierzętom. Chcą zagarnąć całą planetę, zabetonować. O, tu jesteśmy i widać po drzewach, że te korzenie są opuszczone, że tutaj kiedyś stała woda. No i dotarliśmy do perełki, są to dwa największe dęby. One mają dobrze ponad 200 lat. Można je wyciąć i postawić blok wielorodzinny. No w czym to przeszkadza? Człowiek może wszystko. Proszę, ogromne, grube pnie. Tu jedna z gałęzi oberwała się podczas wichury. Tu mamy też pokaźne buki. Jak widać, ich całkiem sporo. Tu dotarliśmy do miejsca, gdzie dziki korzystają z tego bajora. Jak to dziki lubią się taplać w takim błotku. No ale widzimy też działalność człowieka. No są tu jakieś spotkania towarzyskie, nie będę tego komentował. Chyba każdy wie, co to jest. Na pewno nie służy to do podlewania kwiatków. A człowiek pozostawia swój zapach niepotrzebnie, płosząc zwierzęta. To, że tak brutalnie wkraczamy na obszary, gdzie żyją zwierzęta, gdzie żyją ptaki, to nie dotyczy tylko tych terenów leśnych, których tu wokół Stargardu takich małych zagajników jest dość sporo. I nie są one w żaden sposób nadzorowane, nie ma tam żadnej kontroli, opieki. No tu mamy, jak widać, też dąb, który został zaatakowany przez kornika.
No i mamy gospodarkę naszego miasta. Tu są już poznaczone drzewa do wycięcia. Są zdrowe drzewa, większość z nich jest zdrowa. Mamy ogromne kasztanowce, jakieś topole. Zamiar jest taki, aby tutaj zbudować dom opieki społecznej. Oczywiście można, ale można też zbudować na polu, gdzie nie ma drzew. Takie drzewo rośnie kilkadziesiąt lat. My możemy w to miejsce posadzić 100 patyków i będziemy się cieszyli, mamy 100 drzew, a jedno wycięliśmy. Tylko te 100 patyków musi rosnąć kilkadziesiąt lat, żeby stać się takim potężnym drzewem. No i takie pytanie do mieszkańców Stargardu, czy jesteście eko? Jedni segregują śmieci, inni je zostawiają tam, gdzie stoją. To są takie wygodne murki na spotkania towarzyskie. Tu jeżeli ktoś siedzi i pije piwo, to już butelkę zostawia, czy puszkę. Opakowanie jednorazowe po jedzeniu. To było przez mieszkańców kilkakrotnie sprzątanych. Jesteśmy na terenie, gdzie kiedyś był wąwóz. On został zasypany gruzem budowlanym i przysypany ziemią. Tu znajdował się też ogromny bunkier, gdzie stało 5 samochodów z wyrzutniami S-300. W tej chwili to wszystko jest zburzone, zasypane. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób wpłynie na decyzję Rady Miejskiej, że to dotrze do radnych, do prezydenta i ten teren zostanie w jakiś sposób zagospodarowany, a decyzje o jakiejś budowie czegoś w tym miejscu zostaną wycofane. Niech sobie żyją tu ptaki i zwierzęta. Stargard nie jest miastem otoczonym lasami. Stargard ma tylko tereny zielone w postaci działek ogrodowo-warzywnych i kilku parków, które są pozostałością jeszcze sprzed wojny. No i tutaj kolejne miejsce spotkań.
Tutaj jest teren byłej centrali telefonicznej. Zostało to też przysypane ziemią, żeby nikt tam nie wchodził do środka. I tutaj mamy gruz budowlany, który został wyrzucony. Nie zrobiła jakaś mała firma, to pewnie jakaś spółka miejska wysypała, bo to jest z jakiegoś dużego remontu. Już po prostu ten gruz nie zmieścił się tam w tym wąwozie i ktoś przyjechał z myślą, że ten gruz tutaj można jeszcze zrzucić.